Widzowie D D T V N narzekaja, że Filip Chajzer jest na wizji, szybko się wytlumaczyl, zabraniaja mi się ekscytowac. Filip Chajzer nie narzeka ostatnio na nudę, w cztery miesiące udało mu się poznać w internecie mlodsza o trzynaście lat Julię, z która zareczyl się w Dominikanie, zaczął snuć plany mieszkaniowe, potem zerwal zareczynę. A ostatnio znów spacerowal z nia i kawka na wynos. Tylko na pudelku, Filip Chajzer z kawka na wynos spaceruje z byla narzeczona. Dali sobie jeszcze jedna szansę, zdjęcia. Dobrze, że przynajmniej zawodowo jest w miarę stabilnie, od lat pracuje w Dzień Dobry T V N, gdzie cieszy się niesłabnąca sympatia producentów. Co do sympatii widzów nie można już być tak pewnym, bo fani śniadaniówki coraz częściej wypisują w internecie, że nie są zadowoleni z zachowań Filipa na antenie. Trudno się temu dziwić. Filip Chajzer pokazał środkowy palec w Dzień Dobry T V N. Wyladuje na dywaniku u szefowej, wideo. Internauci oburzeni zachowaniem Filipa Chajzera. Prezenter odegrał na wizji atak paniki, idź na terapię, laknace atencji buraku. Nie inaczej było i w miniona niedzielę. Filip dyżurował w Dzień Dobry T V N ze swoja wierna koleżanka Małgorzata Ochme, która musi mieć święta cierpliwość do współprowadzenia programu z Chajzerem. Zdaniem widzów coś w zachowaniu prezentera się jednak nie zgadzało. Kilka osób napisało o tym na Facebooku. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Filip, chyba gruba była impreza, bo bo jakiś zmarnowany dziś jesteś na wizji, napisał jeden z internautów. A druga widzka dodała, mam wrażenie, że ostatnie zmiany życiowe mocno się na panu odbili i dodała dziesięć lat. Mam nadzieję, że szybko pożegna pan kłopoty i wróci do nas poprzedni Filip. Powodzenia. Okazało się, że Filip Chajzer wnikliwie czyta podobne komentarze, bo postanowił odpowiedzieć na głosy zmartwionych fanów śniadaniówki. Wyjaśnił to tak, że po prostu produkcja zabrania mu się ekscytować, bo na ekranie widać, że jego zachowanie jest bardzo nieprzystające do tego, czym się zajmuje. To zupełnie nie to. Podobno nie mogę być zbyt ekspresywny, bo to się źle ogląda. Po antenie jestem sto procent Filipem. Teraz pięćdziesiąt pięć procent odpisał zmartwionej fance, a widzowi odpowiedział tak, zabraniaja mi się ekscytować. Muszę być stonowany. Tylko ja stonowany wyglądam jak na kacu. Też myślicie, że to kwestia stonowania? Filip Chajzer przerwał milczenie na temat porannego wypadku. Polała się krew. To historia o mojej lekkomyślności.